Siema, z tej strony Paweł. Siema, z tej strony Paweł. <laughs> Kurwa. Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion, a ze mną jest.
Klonazepam.
<laughs> Dzisiaj lecimy z luźnym strzelaniem, jest 5 dni do Sylwestra. Fajny towar, testujemy przy okazji zapalniczki, teścik będzie potem na kanale. Pirotechnika jest z fanartu od Mośka, tutaj mamy jeszcze trochę innej pirotechniki. No i co, lecimy z tematem. Pogoda troszeczkę wiosenna, ale nie poddajemy się. Lecimy. Go. Może taki motylek teraz poleci. Dawaj, odpalamy. W sumie, o. A postaw go gdzieś na przykład tutaj na tym prostym.
Tu jest równo.
No, na betonie dawaj. I lecimy. Gdzie jest ten lącik? Okej. W sumie okej. Gituwa. Dobra, jest. Odpalamy. No. Się odsuwam. Jak to? Aha. Troszeczkę miałem ISO.
No i zrobiliśmy syf.
ISO mieliśmy źle ustawione, ale to pójdę posprzątać czy coś. No, na spokojnie.
Ja w sumie nie mam.
A w sumie to jest papier, więc i tak się szybko rozłoży.
W sumie tu jest tyle tego, że...
Dobra. To co? Lecimy z czymś jeszcze. Okej.
Nagrywasz dalej?
Tak, nagrywam.
Bo ja naprawdę brzmię, jakbym był na klonazepamie.
Myślę, że... Oj tam, oj tam, no. O, słuchajcie, takie coś może teraz, żebyśmy się powoli rozkręcali. To jest taki śmieszny bądź.
Co to jest?
W ogóle to jest kupione chyba w 2015, 16, coś takiego. To jest taki śmieszny, śmieszny bączuś w ogóle, nie? Taki. Taki mały wariacik, patrzcie na to. No jest zajebisty. No.
Taki gruz.
Ale przyjemny, nie? Taki klimat dawnych lat, że tak powiem.
Klimat dzieciństwa, nie?
Dokładnie, dokładnie. To co, może jakiegoś... Weź to odpal czy coś, bo takie zalega.
Tutaj?
A nie wiem, no w sensie nie pod nogami, nie? Ale... No. Gdzie to coś jest?
Tu.
Okej. Aha, dosłownie tutaj.
Dosłownie tu.
Śmieszne. W ogóle dawno nie strzelałem i fajnie jest tak po kolei. Tak. Może co?
Dwa naraz, dawaj.
Motyleczki, dawaj. Okej, lecimy. Ile... Nie, niech ktoś policzy, ile razy powiedziałem lecimy. Dobra.
<laughs> Dobra.
Bo to nie jest normalne. A może tam znowu, bo...
Tam, gdzie jest...
Tak, bo tu jest równo i nie ma syfu.
Ej, tu jest spalone po tym bączku.
Okej, no to...
Dawaj jednego, ty drugiego, ja.
Dobra. Okej. Okej.
Okej, boomer.
No i śmiesznie. Tylko troszeczkę mam za jasno ustawiony ten, także troszeczkę przyciemnię i on spadł.
Dobra, musimy to potem posprzątać.
Tak. Posprzątamy na spokojnie.
Okej. O, w ten sposób. Dobra, już jest ustawiony aparat, że już nie jest przejaskrawiony, bo troszeczkę miałem ISO za duże, tak?
Ciekawi mnie, co to jest za no-name.
To jest no name. Mamy coś jeszcze, co nie huczy?
No to akurat huczy, nie?
To huczy, ale to cicho huczy.
Tu jest coś, co cicho huczy bardzo.
Cicho huczy. Okej.
To bardzo cicho huczy.
Dobra, to dawaj.
Dawaj te dwie rzeczy.
Okej, jeszcze to śmieszne coś.
Tu jeszcze coś cicho huczy.
Dobra, to coś śmieszne, dobra. Okej.
To jest w ogóle petarda z zestawu, ona bardzo cicho huczy.
A, tak, no to w sumie dawaj. Tak. No to w sumie to można nawet... No.
Co?
No dawaj, no lecimy. Lecimy, no. <laughs>
Lecimy.
Gdzie to poszło?
Tam. No mówiłem, że to jest ciche.
Okej. To w ogóle nie strzela praktycznie. Dobra, gituwa.
To będzie troszeczkę głośniejsze.
To jest nawet fajne, bo testowałem w sumie. To już w miarę znośne. Gorzej jak ktoś przyjdzie, ale myślę, że... Wiesz co, proch się.
Wiem.
Śmieszne. Dobra.
Takie tam śmieszne.
No to co, musimy chyba troszeczkę konkretniej zacząć walić, bo to szkoda czasu na takie pierdoły.
Konfetti.
To może jebnąć w sumie troszeczkę i syf zostawi.
I syf zostawi.
Jakby ktoś przyszedł, to słuchajcie, to wiadomo, to się rozłoży, ale lepiej nie.
To będzie przypał.
Może rakiety to bez sensu.
Rakiety to chyba w dzień nie ma sensu.
Single shot może też na razie nie.
Ale w dzień to też nie ma sensu single shot, bo...
To w sumie przerzucimy tutaj na boczek, dobra.
Tu coś jest? Czekaj.
No, o, jedna sztuka akurat.
Aha. Dobra, to jeszcze takie gówno teraz sobie pykniemy.
No tak, dobra. Elegancko. Dobra. Tam.
Strasznie się słabo te ląty palą.
Dlatego, bo dużo je przenosiłem. To ledwo, ledwo to wybucha, słuchaj.
O Jezus, ale syf.
Dobra, coś konkretniejszego, bo już szkoda.
Dobra, dum bum 5G.
Aż tak? Nie wiem, no dawaj, wiesz co?
No a co?
A może to, bo tego nie odpalajcie, to jest bardzo przyjemne.
Albo to.
Nie, to dawaj.
To i to.
Dobra. To może na razie...
To może ty se odpal.
Na razie ten, rzuć sygnaloska.
To co, lecimy.
Lecimy, no. Sygnalosek. A to już jebnie troszeczkę. No.
Kosior.
To już jest fajniutkie. P1000. Dla klimatu. Dla klimatu.
Dla klimatu.
Dla klimatu.
Walczymy o klimat.
<laughs> Walczymy o klimat, ekolodzy się znaleźli, słuchajcie. O!
Ekoterroryści.
Nic nie szczeka, nic nie miauczy, nic nie płacze?
Nie.
Chyba jest gituwa. No to możemy lecieć dalej w sumie, tak naprawdę. No. A no.
Jeleń, a selen. Myślałem, że to pisze jeleń, kurwa.
<laughs> Jeleń. <laughs>
Utajnij to. Ej, co to jest? Czy to jest Rakieta.
To jest... O, wiesz co?
Ej, Whistling Moon Traveler.
Tutaj. O. O, o, to jest zajebiste, dokładnie.
To jest dzieciństwo, a swag akurat są dwie, bierzemy.
Tak. Gdzie to wkładasz? A, wsadź sobie w tą, tutaj, o. Nie wiem.
A to jest za głębokie, czekaj.
To w sumie można, nie wiem jak.
Tam gdzieś.
Okej, dodajesz.
Przydałaby się butelka.
No, ale w sumie.
Mam butelkę, z której piję, to...
<laughs> Ale na razie powiem wam, że te palniczki sobie ładnie radzą, także...
Woda z dodatkiem siarki.
<laughs> Siarko. Okej.
Czekaj, czekaj. Jeszcze sobie swoją ułożę.
Okej, dobra, ustawiamy.
Au.
Au.
Au, żeby nie poleciało w nas.
Dobra.
Jedziemy.
O. Nie wiem, gdzie to poleciało.
Poleciało za ciebie idealnie.
No, ale w sumie było śmieszne.
Poleciało tam, gdzie się odwróciłem akurat.
Było śmieszne dosyć. Wiesz co, odpal? W sumie to piszczy, to gówno. O.
Hukowy singiel?
Ale w sumie to jebnie.
Ale nie, to ja bym to na koniec.
To będzie nawet taki finałik.
Ej, czekaj, tu są jeszcze jakieś gówna małe, to może zostawmy na...
O. O, za ten bączuś jeszcze, słuchaj i...
Jeszcze dwa.
Dobra. I za chwilę myślę, że polecimy z czymś konkretniejszym, także jakiś spamik czy coś.
Dawaj tu.
Dobra.
To też jest dzieciństwo vibe.
Tak. No śmieciu je... O!
Ej, mój zgasł.
A mój się zapalił. O.
O, a ten się zapalił teraz, patrz.
O, i tak ma być. Dlatego nie podchodzimy do pirotechniki.
Ale to z tymi bączkami, z tego co pamiętam, to zawsze tak było, że one się tak paliły słabo.
O fuck. Tak, bo one mają taki słaby lącik.
To jest w ogóle taki pirotechniczny gruz.
Wiesz co odpal? O, jeszcze to w sumie, a propos bączków. To jest kornik.
Co to jest? To.
Dobra, to już daj, już odpalam, a ty sobie coś tam znajdź. O. I jego bardzo lubię, naprawdę, to jest akurat przed Sylwestrem idealne. O.
To co, może jakiś konkretniejszy towar?
No. Konkretniejszy towar? No w sumie można polecieć. A wiesz co ja bym ci jeszcze pokazał? To. To, czekaj, co tu jest? Gdzie to jest? To jest syf, to jest syf. O, to jest coś fajnego. To jest taka bieda wersja.
Co to jest? No to...
To jest taka bieda wersja Screama, nie?
Screama.
Ej, czekaj, dobra, to się nagrywa, no. To jest taka bieda wersja Scream. To odpal to.
Dobra, czekaj.
Dobra.
Zostaw.
Okej. A gdzie rzucasz? A tam dawaj, bo...
Tam.
Tam?
Albo tam.
Nie, bo tam w sumie ludzie chodzą. Dawaj tam.
No wiesz, to ludziom to nie robi różnicy, skąd to słyszą.
No niby tak, ale... Tam dajesz? U.
No, na drzewie się zatrzymała.
To nie zobaczysz efektu. A nie, zobaczysz jednak.
Zobaczysz.
Jest pisk, huk i efekt. Światło?
Czemu to nie piszczy?
No, bo pisk się wysypał pewnie.
Czekaj, czekaj, bo ja tu mam petardy przy sobie.
O Jezus. A dawaj na beton, bo to...
Tułonka, podpalaj tułonkę.
No. Okej, odpalamy. Ostrość śmieciu. Okej.
I jeszcze Dum Bum 5G.
Dum bum leci.
No i to jest klasa, słuchajcie. Od razu, żeby nie zwalniać tempa, C4.
C4 i dum bum P6A.
Dobra, to potrzymaj, bo ja nie mam jak rzucić. Okej, zapalniczka. A to. Dobra, leci jedna. C4.
I leci dum bum.
Stary dum bum. Nie, to jest 5,5 grama. To też jest fajne. O Jezus.
C4 nie wybuchła.
C4 nie wypaliła.
Jeszcze tu mam... Czekaj. Jeszcze tu mam TB5 tuono i
No, TB5.
Dum Bum 5G.
Okej. No i fajnie, słuchajcie. Jest klimacik powoli. Mimo...
Wow.
O, <laughs> ja już się odzwyczaiłem, słuchajcie.
Kozak kosior wam powiem.
Dokładnie, dokładnie. O, nikt nie szczeka, także jest dobrze.
O, syf.
Czy ja właśnie powiedziałem, nikt nie szczeka? Nieważne. <laughs>
No bo nic nie szczeka. To jest, powiedziałbym, takie miejsce, że trochę psy dupami szczekają.
Dobra, jest okej. I co jeszcze? Wiesz, co bym zrobił? To jest za wcześnie na to.
Co to jest?
Jakiś słoneczko może z czegoś.
No.
To, o, z tego słuchaj. To będzie gituwa. No, dobra.
Gorilla Bomb.
Dawaj słoneczko z tego.
A co to jest?
To jest Mr. Boom 2, to jest bardzo fajna petardka, a ona jest w sumie dosyć mocna.
No to dawaj teraz. To teraz ją walniemy.
Dobra. To może na stojąco dawaj.
Jeżeli... Na stojąco?
Tak, pokażemy w sumie, jak się powinno odpalać, bo Sylwester się zbliża, także... No, o tutaj. Tu będzie gituwa. Tutaj w sumie...
Tu jest platforma do tego.
Tak.
Podpalaj.
O. Hopa, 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 hej. Jak to jebnie. No i gitara w sumie. Przy okazji pierwsze strzelanie na nowym aparacie. No i co? Dawaj słoneczko z tego syfu.
A może porównamy to?
Można w sumie, dawaj.
Dobra, dawaj. W sensie porównań na YouTubie tych dwóch petard jest
W którym miejscu? No, już chyba nawet tysiące, ale w tamtym miejscu. Dobra, no to czekaj.
PS5. O, na drzewie się zatrzymała.
Nie, nie zatrzyma się.
Nie, nie zatrzymała się.
Dobra. Okej. W ogóle pierwszy raz lecę na one-cucie.
Idealnie tak.
Nie wiem, czy to potnę potem, czy nie. Ale jest konkretnie, bez przerywania.
Mocniejsza.
Chyba mocniejsza i tytan jeszcze.
Dużo mocniejsza jak dla mnie.
Także pod tym względem jest gitara. No, to co? Słoneczko, dawaj w końcu. Jeszcze może...
No to odpalaj.
Albo słuchaj, dawaj to, bo tego nigdy...
To...
To tam coś znajdź, a ja już sobie lecę z... W sumie tak ten aparat trzepie, ale o. Gitara, patrzcie. To jest śmieszne, bo tyle strzelam i tyle petard przetestowałem, a Signalosa jeszcze nigdy.
Nie urywa dupy.
Taki se.
Tego, to nie wiem w ogóle, co to jest.
To jest ten, bo ty dawno nie strzelałeś w ogóle. To jest taki lepszy następca Crazy Robotów, no ale już C, także klimacik trochę inny.
Nie strzelałem jakoś rok, więc no. To chodź tam. To się go...
A rzucaj to.
Myślałem, że chcemy być prawidłowi.
Oj tam, oj tam, słuchaj. Jakiś...
Ej, bo psa słyszę.
Ale wiesz co, tam domy są 100 metrów stąd.
Ej, to czekaj.
<laughs> Ale to jest dosyć mocne, także może wiesz co, może coś słabszego dla przerwy, żeby też nie męczyć.
Weź to pousuwaj potem takie przerywniki, bo to...
No tak, ale może zobaczymy co, żeby było w miarę.
A może jakiś żuczek?
Żuczek w sumie też gitara, nie?
Żuczek, ja pierdolę, jak ja tego dawno nie... Albo o! Patrz.
O, no nie do końca. Lepiej nie przy fajerwerkach, ale tyle to.
Wiem.
Dobra. Gdzie to jest? Tu.
Tutaj mieliście przykład, jak nie należy odpalać piro.
Tak.
Nigdy nie odpalajcie niczego nad rakietą.
Trzeba nad rakietami, nad takimi... Bo tutaj ląd w każdej chwili mógł się...
Bo tutaj jak coś się wam zapali, to jest przypał.
No to trzeba spierdalać po prostu. No.
Granat ASG.
Ale... <coughs> Chuj!
Czy to jest jakiś bączek? Nie, to jest...
Nie, to jest żuczek. Dobra.
Jak to się nazywa to?
Gąbka?
Jak to żółte gówno się nazywa?
To jest H1, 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 H1.
H4, H1. H1 i JC05.
W ogóle odpal se.
O, kolejne dwie petardy, których jest milion porównań na YouTubie.
Tak. Odpal se jeszcze przy okazji to na koniec.
Git.
Gituwa.
Ej, to może bądźmy prawidłowi teraz.
No można w sumie, ale no.
Bądźmy prawidłowi i odpalmy je dwie koło siebie.
Jak najbardziej. Okej. Dzisiaj to będę ciął w sumie. Żeby zdążyć na... W sumie jednocześnie?
Tak.
A dawaj jednocześnie.
Kurde, jedna się nie podpaliła.
Jest słabe to gówno.
Co to było?
To była JC05 pewnie.
Dobra, leci to.
Tam się nie będę na razie zbliżał. I... Gipsem dostałem. No nawet, nawet.
Chodź tutaj.
Myślisz, że się... Ona się w ogóle nie odpaliła?
Ej, ona się w ogóle nie odpaliła.
Aha.
Bo ja zacząłem uciekać jak...
O, troszeczkę. No to odpalaj.
Dobra, jedziemy.
O, no i tu już...
Mocniejsza as fuck.
To już jest konkretniejszy towar.
Te porównania na YouTubie nie kłamią.
Nie kłamią. Dobra, słuchaj. W końcu to słoneczko dawaj.
Jakie słoneczko?
Takie słoneczko.
Jesteś pewien, że to jest słoneczko?
Śmieciu łap ostrość. No, elo. Światło.
A w bunkrze tego nie lepiej odpalić?
To w sumie wiesz co? A dobra, poczekamy jeszcze, za chwilę będzie ciemniej, także.
Słyszę pociąg.
Pociąg, no ale pociąg to easy. Dobra, na razie te mocniejsze zostawimy na koniec. A takie jaja i to. Dobra, to jeszcze to.
Och, jakieś gówno.
Dobra, i to wszystko na razie. A to już rzucimy.
Jakaś, o, jakiś grom tu jeszcze jest.
A dobra, to na razie tyle, dobra.
To teraz strzela. A to?
O.
Czekaj, to, bo to jeszcze nie było jakieś...
Nie, to było fajne właśnie. To może...
Albo w sumie, żeby było coś z tytanem. Dobra, może być.
W sumie czekaj, bo tu są jeszcze tutaj takie rzeczy, o.
Wszystko na raz? No dobra.
No ale to, bo to są takie gówniaczki, nie?
Okej. No to w sumie...
Że tak się wyrażę brzydko.
No, może nie takie gówniaki, ale...
To co, bierzemy.
Bierzemy, bierzemy, dokładnie. I... Zobaczymy. Słoneczko gdzie układamy? Czekaj, to do kiermany dawaj i ten, i trochę... <laughs> Oj, przepraszam cię.
Wrzuciłeś mi petardę na głowę.
Tak, tak. No. Ale w ogóle dziś najpierw było tak przypałowo, a potem już... No.
A zawsze tak jest, tylko to podpal swoim palnikiem, bo mu się cały zajebie. Jak...
Dobra. Tylko jak to... Jak ten syf postawić? W ogóle to jest, słuchajcie...
W ogóle, co to tutaj robi?
Co? Dawaj!
No,
To są trzy gramówki. To w ogóle są te nowe, nie?
3 gramy 3 gramom nierówne.
No wiadomo, ale jeszcze coś chyba mam w kiermanie.
No właśnie, ja widzę, że to są nowe, bo one jakoś niespecjalnie mocno wybuchały.
Ale <laughs> to chyba nie. To nie, ale... Dobra. Czekaj, bo ja tutaj mam wszystko, nie? Od petard przez.
Dobra.
Jeszcze coś mam? Czekaj, mam coś?
To weź to podpal, bo ty masz lepszy palnik.
Albo ty odpal palnikiem moim. I ten. Czekaj, tylko to sobie schowam tu. Pali. Fuh. Uwaga. No i gitara. Fuh.
Ale dymuwa.
Tego mi było trzeba, dawno nie strzelałem.
Co? Gorilla Bomb?
Nie, jedną, wiesz co, jedną byśmy zostawili. O.
A, są 3.
To, to i to. Nie, wiesz co, na razie ten.
Ale są 3 gory.
Po jednej chciałem.
Dobra. To może jeszcze to się tutaj dorzuci.
Okej. O. Dobra.
Czekaj.
Nie, wiesz co, chciałem tak po kolei.
A.
Żeby leciały.
O.
O, dobra. A to już, dobra, starczy. Aha, a trójeczka. Jeszcze to. Dobra, to bierz do kieszeni i będziemy mówić, co leci. Także, o, tutaj takie rzeczy lecą. Zaraz, zaraz będziemy wszystko mówić, co i jak. No. Cisza, spokój. Nikt nie szczeka. Nikt nie ten.
Nikt nie strzela.
Nikt nie strzela. No my, no ale to wiesz, to my to tam szczegół.
Czekaj chwilę. 5.
No to tak, TB piąteczka. Lecimy z TB5. O Jezus, nie.
Spadnie? Nie spadnie.
Gdzie ona jest?
Tam.
Tam jest.
Gitara. To teraz co?
Dobra.
Kolejne wylosuj. To jest piąteczka, doda.
PS5.
Albo.
To losowo leci to, co ja mam w kieszeni.
Losowo, tak, tak, tak. Takie koło 4-5 gram wszystko.
Spadła. I zgasła chyba.
Spadła? A to zaraz zobaczymy.
No, spadła i zgasła.
Spadła i zgasła. A jak jebnie, to się zdziwimy.
To lipa, Signalos.
Dobra, sygnalosek.
Chcesz?
A, dawaj, odpalamy. O. Tam. No i gitara.
Mocniejszy.
Taki w miarę, no.
Tak mi się wydaje. Dum bum.
Dobra, dawaj. Dumbumik. A jak to jest? Zwykły czy middle? To jest ten 5,5 grama, dobra, to jest gitara. No.
P6A.
P6, no. No.
Najmocniejszy chyba.
Powiem ci, że... Mogę też?
Exploder.
Dobra, no to eksploderek. O. To w ogóle on cię powinien zaskoczyć. Ma ładną flagę.
Zaskoczył mnie tym, że zgasł właśnie.
Ta?
Mhm.
To jeszcze jeden. Chyba że się zapali, ale... To go tak jak kulę do kręgli <laughs> dawaj.
Jak kulę do kręgli, dobra.
Dawaj, to będzie śmieszne. O, i tak ma być. Flaga? Oślepił mnie, szczerze mówiąc.
Dobry.
Dobry jest, nie? Dobra.
5 gieta.
Piątka. A właśnie, czekaj. Mamy jeszcze jedną piątkę?
5 gieta.
5 GT. O. Albo chuj.
Co ty robisz?
Nie, bo chciałem maksówę. One wiesz, że one się ten? Łączą?
Masówę wiem.
A to i.
Nie powinno się tak rzucać petard.
O, tam.
Najmocniejszy chyba do tej pory.
No, myślę, że...
Tak dla wyjaśnienia, rzuciłem petardę zza głowy, nigdy tak nie róbcie.
Mhm. Tak, i tak lepiej nie.
Weź tą FP3, co tam leży.
FP3? Słuchaj, to ja sobie odpalę, bo to jest NWP.
To pociąg.
Pociąg? Dobra.
No to podpalaj. Ja ci mogę podpalić, a ty se rzucisz.
Dobra. Nie, w sensie ja chciałem postawić. Tak, jak za dawnych kurczę lat.
A, git.
Słuchajcie. FP3. NWP. NWP, a pali się dość przyjemnie. Ale
Od razu dla porównania Achtung H3.
Achtung H3, tak i...
Postaram się rzucić w to samo miejsce.
No, mniej więcej, słuchaj.
No, jest mniej więcej, no trochę dalej jest.
Ale on jest też...
Ale jest mocniejszy w chuj.
Jest mocniejszy w chuj.
I dobra, na koniec Gorilla Bomb.
Tak.
Czemu ona ma dwa ląty?
Albo... To jest, wiesz, certyfikat cel, podstawowy, rezerwowy i te sprawy.
No i zgasł, podstawowy, rezerwowy i...
<laughs> Tak, no to jest, wiesz.
No i to jest właśnie certyfikat C.
I Unia Europejska.
No. No co?
Ej, czekaj, bo tu jest druga gorilla bomba, która...
A ja bym po nią podszedł. Albo nie, lepiej nie.
Ale to później, dobra, tu jest druga, a ja bym ją postawił, bo jak się rzuca, to właśnie tak działa, tak chyba to działa, że jak rzucasz, to ma gasnąć.
Tak. Tak, może gasnąć.
Aha, <laughs> no to tak działa certyfikat C.
<laughs> Ej, ale jej szkoda akurat tej gorilli.
Niech się pójdzie.
Nie wiem, gdzie poszła. Czekaj, czekaj.
I dwa na raz.
Dwa na raz.
Jeden się nie zapalił.
Czekaj. Zapalił, zapalił. Podobno mocne. <laughs> Mocne.
Mocne. Dobra, co my tu mamy jeszcze?
No i co? Na końcówę.
Jakiś... Czekaj, bo tu jest jakieś gówno, aż sobie je odpalę.
Dobra. Zobaczymy, czy ja to jakoś przytnę, czy...
Ups.
A to tam nie nagrywam nawet. Dobra, słuchajcie. Słyszeliśmy człowieka, także zwijamy, jeszcze może coś potem dogram.
Co mi się do bunkra.
Dobra, nie, wiesz co? Chodź po prostu. Zwijamy temat i lecimy. Także mimo wszystko to jeszcze nie jest sylwester. Także myślę, że jeszcze coś dogram, ale... Także na razie. Było fajnie, trzymajcie się. Cześć. Jest już noc. Odpalamy białą tabletkę szczecińską. Zobaczymy, jak świeci. No, fajna.
A nie, takie jest najgorsze.
Co to wymyśl?
Nie, zajebiste.
Moje spojówki.
Spojówki.
Spojówki do...
<laughs> Spojówki.
Dobra, dawaj.
Kurde, ale jebie po oczach. No. Ej, fajny jest.
No.
Mocno dymi.
Ej, wyślij filmik Mikołajowi z napisem hashtag jebać ekologów.
No to co? Lecimy. Kładę aparat na statyw i lecimy z nawalaniem. Zaczynamy od El Titano. Bardzo je lubię. Niestety no, nie potrafię jeszcze korzystać z fokusa nowego aparatu. O. Pięknie. Lecimy z El Titano, PS3i, PS3 Shark. Zobaczymy, która wypadnie lepiej. PS3 Shark. O. PS3 Shark i El Titano. Jest mocno.
PS3 Shark mocniejsza. I Super Cracker. Już tam nie będę łapał ostrości, ale no. Zobaczymy. Super Crackera do tego wszystkiego. I tutaj naprawdę jest klasa, słuchajcie, jest klasa. No to co? Weźmiemy kilka luźniejszych petardek. O, tutaj mamy paczkę super crackerów. Otwieramy. Sąsiedzi strzelają. No i lecimy już z takim spamowaniem. No to start. Hop. No i ostatnie sztuki. Hop. Także ostatnia TP2. Dziękuję wam za oglądanie. Sylwester coraz bliżej. Pozdro i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.